Dzień dobry, Mateusz Skiba, AgroAs. Jesteśmy w Malichowie, powiat oleski, koło Dobrodzienia. Jesteśmy w moim gospodarstwie rolnym. Dodam, jest to gospodarstwo w 100% ekologiczne. Mamy aurę deszczową, dosyć fajną temperaturę, około 12-15 stopni. To jest idealny moment, żeby wykonać szczepienie gleby naszymi biopreparatami. Tutaj zaraz pokażemy, jak będziemy wlewali, w jakich dawkach do opryskiwacza. U nas pójdzie 30 litrów Fundamentala, kilogram azofosu i około 7-8 litrów Top Humusa. Wykonamy oprysk na pszenicy orkiszowej odmiany Oberkulmer Rotkorn, na mieszance zbożowej pszenica ostka i jęczmień gniady, znaczy owies gniady, przepraszam, czyli brązowy, oraz na stanowisku pod ziemniaki. Oczywiście zostawiając kontrolkę. Coś więcej na temat uprawy powiem na polu. Tymczasem mamy tutaj sprawców całego zamieszania. Mamy nasz sprzęt, Ursus 4011 i stary opryskiwacz. Dodam tylko, że będziemy używali dysz do RSM-u z wydatkiem cieczy około 330 litrów. Będziemy około tej cieczy tyle dawkować. Przy ciśnieniu 2 barów będziemy to aplikowali. Aplikujemy teraz Fundamental 30 litrów. Tutaj mamy bańkę 25 litrów, jeszcze dolejemy 5 w następnej. Za chwilę wracamy, dając następną substancję. Tu wsypujemy teraz azofos, kilogram na hektar. Teraz mamy Top Humus. Tutaj mamy miarkę dwulitrową, czyli dolewamy 4 takie miarki, żeby była dawka 8 litrów na hektar. Jesteśmy na polu, na którym będzie dokonywany oprysk. Jak widać, ładnie jest jakiś bardzo gęsty. Tutaj widzimy, jest to pszenica orkiszowa, jak wspomniałem. No niestety są porażenia różnymi chorobami. Natomiast no ja się tym w ekologii jako tako staram nie przejmować. Tutaj pokażę, mamy takie przebarwienie dosyć mocne. Będzie to może z daleka widać. Zobaczymy, jak one się będzie zachowywało pod wpływem naszych preparatów. Tam w oddali widać, całe te pole będzie pryskane. Tutaj tak mniej więcej to wygląda. Gdzieś myślę, że po dwóch, trzech przejazdach wykonamy, jakby ominiemy. Zrobimy pasek, żeby nie kontrolkę, żeby było widać, jak to wygląda w porównaniu do tego nieopryskanego. Tutaj sprzęt już w pogotowiu.
Także będziemy powoli działać i pryskać. Cały czas spada lekki deszczyk. W nocy też są zapowiadane deszcze, więc myślę, że nam tutaj ładnie to zmyje i będzie zrobione tak jak trzeba, więc gleba będzie zaszczepiona. Tak, tankujemy drugi opryskiwacz, hektar mamy zrobiony. Tankujemy drugi opryskiwacz, żebym nie był gołosłowny, że pada deszcz. Proszę bardzo. Na kałużę deszcz jest, także mamy super warunki. Tankujemy się drugi raz i lecimy dalej. Żeby było wiadomo, gdzie było pryskane, a gdzie nie było pryskane, opryskałem teraz połową opryskiwacza, czyli pół sekcji, 5 metrów pas przez całe pole i ono zostanie zaznaczone przeze mnie na zasadzie, żebyśmy wiedzieli, gdzie był dokonywany jakikolwiek oprysk, a gdzie tego oprysku nie było. Tutaj ta sekcja nie była opryskiwana, więc wiemy, że mniej więcej gdzieś w tych okolicach, o, na takim pasie była wykonywana kontrol nad całego pola, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądała plantacja bez aplikacji preparatów biologicznych. Tak wygląda zboże, które było pryskane. Tu jeszcze sobie można zobaczyć, jak to wygląda. Widać przejazd ścieżki technologicznej. Taki mały check na one. Tu widać te przebarwienia. W tym miejscu są przebarwienia. Trochę miejsca bardziej porażone. Zobaczymy, jak one się będą zachowywały.
Udało się zrobić. Opryskaliśmy jakieś 3, niecałe 3 hektary. Tak jak mówiłem, 30 litrów fundamentalu, kilogram azofosu, 8 litrów top humusu. Na trzech różnych jakby uprawach. Orkisz, który już rośnie, jest już rozkrzewiony, może nie tak mocno, ale jest. Czyli zboże zimowe, podziemniaki, czyli uprawa, która będzie dopiero sadzona, i pod zboże jare, mieszanka zbożowa pszenicy i owsa, z tym, że ona już jest zasiana, także oprysk posiewny, ale przedwschodowy. Można sobie tutaj zobaczyć, żebym nie był gołosłowny, proszę, przejazdy są. Mamy mieszankę. Tu w oddali trochę bardziej zielono widać, bo tutaj jest przygotowane podziemniaki. I w oddali orkisz. Zabiegi zrobione. Dwa bary, nawet czasami troszkę mniej, dwa bary. Około 300-350 litrów zostało wylane. Teraz cały czas pada taki drobny deszczyk, w nocy ma padać jeszcze troszkę mocniejszy. W czasie oprysku była to nawet ulewa, że tak powiem. Wyszło troszeczkę słoneczko, ale to jest takie słoneczko, bo mamy godzinę praktycznie 19, więc jest to takie słoneczko nieszkodliwe. Nawet tu nam się jakaś tęcza pojawiła, bo widać, że pada. Ciągnik w oddali. Kończymy. Ja bardzo Państwu dziękuję. Mateusz Skibe, AgroAs. Gospodarstwo rolne Grzeski Dąb. To jest moje gospodarstwo ekologiczne. Będziemy Państwa informować, jak to tutaj wyszło, jak wyglądają te mocno porażone miejsca, jak wygląda kontrolka, jak wygląda taki standardowy oprysk. I do zobaczenia.